Dzień dobry, witam. A więc KSeF. KSeF to Krajowy System e-Faktur. To nowa platforma Ministerstwa Finansów, która ma całkowicie zmienić sposób, w jaki firmy w Polsce wystawiają i odbierają faktury. Na czym to polega? No, zamiast wysyłać P D F-y czy papierowe dokumenty, każda faktura trafia bezpośrednio do systemu KSeF. Tam dostaje specjalny numer i od razu jest dostępna dla urzędu, Urzędu Skarbowego oraz dla odbiorcy. Po co to wszystko? No, chodzi o uproszczenie obiegu dokumentów i walkę z oszustwami podatkowymi. Dzięki KSeF fiskus widzi faktury w czasie rzeczywistym, więc trudniej coś zgubić albo kombinować. No, terminy są już ustalone: od pierwszego lutego dwudziestego szóstego roku system obejmie duże firmy, a od pierwszego kwietnia dwudziestego szóstego roku wszyscy przedsiębiorcy, nawet J D G, będą musiały korzystać z KSeF. No, pojawiły się też obawy w branży I T, że wielu dostawców programów księgowych po prostu sobie nie poradzi, nie zrobią z integracją, będą awarie systemu, dlatego wprowadzono tryb offline dwadzieścia cztery, można wystawiać faktury poza systemem i wysłać ją do KSeF następnego dnia. No, ministerstwo uruchomiło bezpłatny szk- tryb szkoleń środy z KSeF, żeby przedsiębiorcy mogli się przygotować, ale no podsumowując, KSeF to ogromna zmiana, może uprościć biurokrację, ale wymaga przygotowania zarówno od firm, jak i od zwykłych użytkowników, którzy będą musieli się tego nauczyć. Pytanie brzmi, czy polskie firmy zdążą dostosować się na czas?